Księżyc o poranku. Znalazłyśmy się tutaj, bo poczułam w sercu, że góra mnie wzywa na spotkanie. Niewiele widać, więc będę się streszczać. Właśnie promienie świtu oświetlają na czerwono chmury. Mój aparat chyba tego jeszcze nie łapie, bo jest zbyt wcześnie. Chociaż coś tu poprawimy. No, niewiele widać. Dobrze, kochani. Odezwę się później. Taki żarek się zrobił. Moja Zuzia gdzieś wędruje. I bardzo szybko zrobiło się jasno. Z tej ciemności piękny poranek. Tutaj już wcześniej ktoś robił ognisko, dlatego mówiłam w poprzednim filmiku, że to miejsce żyje, ponieważ to był tutaj zrobiony piękny krąg na palenie ognia. Wcale nie musi to trwać nie wiadomo ile i być jak wielkie, a jednak można sobie tutaj bananka przysłowiowego upiec. O! Oczywiście wersja klasyczna to są ziemniaczki z ogniska. No ale klasyki nie uprawiamy, bo klasyka jest dosyć nudna. Więc tak wyglądają bananki upieczone o świcie, o październikowym świcie. O, tak. Munia.
No, gdzieś łazi, gdzieś łazi. O, oj, ten mój dymek może kogoś zaniepokoić. A nie bardzo bym chciała, dlatego będziemy tylko taki żar delikatny utrzymywać. O, taki żarek nam wystarczy i nawet można by na tym żarku zagotować sobie wodę. No. Ha, ognisko odpalone jedną zapałką. Ha, ha. O, no. No dobra, już nie będę się tak chwalić, bo moje ego podbija, podbija po prostu. O, ogienek piękny, piękny tutaj. Ale dymek, dymek, dymek nie powinien być. Dymek jak najmniejszy ma być. Żeby tutaj się o, i go schowamy troszkę między kamyczki. I tu będzie się jeszcze to będzie tak sobie tutaj się żarzyło. No. W każdym razie jesteśmy w pięknym miejscu. O, o. Mój bananek. O właśnie. Właśnie sobie skopałam bananka. <laughs> Nic, on się tu ładnie skarmelizuje przy tym już nikłym ogienku. Się tu skarmelizuje, popatrzcie. On się skarmelizuje. Gdybyśmy mieli naczynko, to z pewnością można by było go jeszcze uratować, mój bananek. O, a to jest mój piesek, który właśnie się wykończył bieganiem, tropieniem, gonieniem.